Michał Probierz musi mierzyć się z kolejnym problemem. Po tym jak z kadry wypadli kontuzjowani Piotr Zieliński i Nicola Zalewski, selekcjonerowi ubył kolejny ważny piłkarz. Jak podają media, na marcowym zgrupowaniu reprezentacji zabraknie także Sebastiana Walukiewicza. Już wiadomo, kogo selekcjoner dowoła w jego miejsce. Najpierw Probierzowi wypadł Piotr Zieliński. Wicekapitan reprezentacji Polski doznał kontuzji łydki i na boisko wróci najwcześniej na początku maja. Z tego samego względu na marcowym zgrupowaniu zabraknie jego klubowego kolegi. Nicola Zalewski pauzuje od dwudziestego czwartego lutego, ale mimo to pierwotnie znalazł się w kadrze na marcowe mecze biało-czerwonych. Spotkało się to z niezrozumieniem ze strony Interu Mediolan. Finalnie dwudziestotrzylatka zabrakło w niedzielny wieczór nawet na ławce rezerwowych Nerazzurrich i stało się jasne, że nie przyjedzie na zgrupowanie do Warszawy. Jak podają media, w jego miejsce zostanie dowołany Dominik Marczuk. Pomocnik Realu Salt Lake miał pierwotnie stawić się na zbiórce kadry młodzieżowej, którą czekają towarzyskie mecze z Danią i Ukrainą. Dwudziestojednolatek ma na koncie jeden występ w pierwszej reprezentacji Polski. W listopadowym starciu z Portugalią pojawił się od początku drugiej połowy i strzelił jedynego gola. To nie koniec problemów selekcjonera. W marcowych meczach Probierz będzie musiał sobie radzić także bez Sebastiana Walukiewicza. Obrońca Torino również doznał kontuzji. Z tego powodu w sobotnim meczu z Empoli został zmieniony w przerwie. To niemała strata dla biało-czerwonych. Jesienią Walukiewicz wyrobił sobie mocną pozycję w drużynie narodowej. Najprawdopodobniej wystąpiłby w obu marcowych meczach i to od pierwszej minuty. W jego miejsce na zgrupowaniu pojawi się Mateusz Skrzypczak. Piłkarz Jagiellonii Białystok jest w życiowej formie. Nic więc dziwnego, że wielu liczyło na powołanie go przez selekcjonera już w pierwszej turze. Dwudziestoczterolatek nie zadebiutował jeszcze w seniorskiej kadrze. Będzie to zresztą dla niego pierwsze zgrupowanie. Co prawda był powołany w październiku, ale wtedy odnowiła mu się kontuzja. Teraz to on niejako skorzystał na nieszczęściu innego piłkarza. Reprezentację Polski czekają w marcu dwa mecze eliminacji przyszłorocznego mundialu. W piątek biało-czerwoni podejmą Litwę, a trzy dni później Maltę. Oba spotkania odbędą się na P G E Narodowym w Warszawie.